Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy w nowym dniu. My już tutaj wietrzymy samochód, bo troszkę się nagrzał od słońca. Wsiadamy zaraz i ruszamy do centrum handlowego. Będzie Arkadia i możliwe, że będą jeszcze Młociny, Galeria Młociny, natomiast to zobaczymy, jak wiecie, jak Nadusia sobie poradzi. No, bo wiecie, to też nie o to chodzi, żeby ją tak umęczyć po tych sklepach, więc na spokojnie. Miało dzisiaj padać, zobaczcie, pogoda całkiem sympatyczna, troszkę wietrznie, ale naprawdę jest przyjemnie, więc fajnie, fajnie. Mamy paczki z Vinted też do wysłania, więc będziemy je dzisiaj już wrzucać do... Co my tam mamy? Orlen, paczka i InPost najwięcej. E, więc tak, powtarzam i cały czas zachęcam, wpadajcie na Vinted, tam naprawdę się teraz dużo, dużo dzieje. Nadusia gotowa? Nadusia już ma też plany zakupowe. Zapnę ci pas, zapnę. Czekamy jeszcze, aż przyjdzie ciocia. No ciocia już tam miała pozamykać wszystko i, i zaraz do nas dołączy. Jesteśmy w... <laughs> Będzie ojej. <laughs> Jesteśmy w smyku przeogromnym. I Nadia, jest ciocia. <laughs> I Nadula naprawdę już nie wie sama, gdzie ma patrzeć, co ma wybierać. Naprawdę u nas takiego smyka nawet we Wrocławiu, kochani, nie ma. Także jest szał, po prostu jest szał. Wybieramy upominki dla Nadusi, dla kuzynów. No i czuję, że nam tutaj naprawdę zejdzie troszkę.
Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you. It's all for you, it's all for you, it's all for
Wyszłyśmy, słuchajcie, z Arkadii i jesteśmy w galerii Młociny. Z tego względu, że tutaj mamy większy wybór sklepów. Finalnie w Arkadii nie ma Lasza. Widzę, że jest w Złotych Tarasach, a nastawiłyśmy się, że tam też już Lasza otworzyli. Niestety, także tylko Wiktoria wjechała, ten wielki smyk i Galeria Młociny. I ja tutaj właśnie śmieję się do Angeliki, ona mnie nie uprzedziła. Słuchajcie, tu jest Primark! Tu poszalejemy, proszę Państwa, tu będziemy oglądać fajne, tanie rzeczy. Także Primark, T K Maxx, no i zobaczymy, co się jeszcze trafi. Nadusia robi testy foteli w T K Maxxie. Oho. I mamy fajną rzecz, taką basenowo-letnią, to Wam w domu już pokażę, bo trzymam w ręce i aparat, i tę rzecz, także naprawdę ciężko. O, tu jakieś wiadomości. Pójdę tam na dział domowy, to Wam po prostu pokażę coś ciekawszego, bo tutaj zobaczcie, zabawki, klamotki.
Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you, it's all for you, it's all for you.
Wróciłyśmy do domu. Pokaż, co ty upolowałaś sobie. Pojazd, zobaczcie, psi patrol dalej na tapecie. Już myślałam, że jej przeszło, ale jednak nie. Także mamy psi patrol. I tak sobie pomyślałam, że nagram wam odrębny odcinek z zakupami. Mam tam troszkę z rzeczy z Primarka, T K Maxa jedną rzecz w sumie i Victoria's Secret. Yy, także to wam właśnie zrobię chyba odrębny odcinek. A dzisiaj dokończymy sobie po prostu tego vloga. Będziemy gotować, prawda? Będzie dużo w kuchni się działo.
Tak jest.
Yy, mamy warzywek trochę do przerobienia, także to wszystko yy, wam będę pokazywała, co z tego powstanie. Ale teraz yy, krótka przerwa na zjedzenie czegoś, czegokolwiek póki co. Em, no, bo naprawdę zmachałyśmy się tym, tym chodzeniem. No i zobaczcie, trochę tego jest, także z wielu, z większości w zasadzie tych warzyw powstanie zupa ogórkowa dzisiaj, tak? Na tapecie.
Tak jest.
Ogórkowa. Mm,
Sałatkę zrobimy, słuchajcie, robimy tak. Ogórkowa, na ogórkową idą te warzywka, wszystkie tutaj. Zapalimy może światło.
siups jest
Tak, tutaj mamy różne mm, cudowności.
włoszczyzna, tak.
Teraz tak, będzie na pewno sałatka. Tu mamy resztkę mm, papryczkowych, tak, pomidorków.
Pomidorków. Mhm.
Mamy buratkę. Tu mamy sos czosnkowy od pizzy, ale go zmieszamy, zrobimy taki naprawdę nasz domowy. Do tego damy troszeczkę tej dymki, cebulki. Tutaj jeszcze też do naszej zupki pójdzie lubczyk od mamy, tak, Arlety, tak.
Lubczyk, tak, to moja mama nas obdarowała. Mamy też miętę i zrobimy sobie też y, wodę z miętą i z cytryną.
Tak, o, cytrynka już tutaj jest wyjęta, więc zaraz wjeżdża.
Tak, wszystko czeka. No i na dzisiaj właśnie taki obiadek późny, w zasadzie obiad kolacji będą to szparagi, jajko sadzone, sos holenderski do tego i młode ziemniaki.
Tak. Szparagi. Tak, i młode, a właśnie, jeszcze do zupki właśnie ziemniaki, które są tam gdzieś dalej.
No.
Także tak.
Gdzieś dalej, tak. Także no naprawdę dzieje się, zobaczcie, w kuchni.
A do tego jeszcze będą ogórki właśnie kiszone produkcji pani Małgorzaty.
Dokładnie, też moja mama, zobaczcie, zaopatrzenie nam zrobiła, więc tak, będziemy naprawdę miały dobre rzeczy tutaj.
Tak. Trzeba wykorzystać te dobrodziejstwa.
Zobaczcie, podsmażone warzywa, teraz idzie woda.
I tu jeszcze dołożyłam kaszę jęczmienną, żeby ona była taka bardziej kleista, zawiesista, tak.
O, gęsta, mhm, mhm.
Angelika gotuje bezmięsnie, dlatego taka różnica, jak wiecie, ja to albo na rosole, albo po prostu na kawałku jakiegoś mięsiwa, a tutaj właśnie wypróbuję takiej wersji. Na maśle klarowanym wszystko było podsmażane.
Tak jest.
Tutaj mamy kapustę, marchew, por, co tam jeszcze, pietruszka, seler. No takie wiecie, po prostu włoszczyzna. I zapach był taki, że wow, naprawdę. Nagrałam Wam właśnie odcinek z zakupami Primark, Victoria, Smyk i T K Maxx, także po tym vlogu, jakby wiecie, na kolejny dzień go dostaniecie, także wypatrujcie. I zobaczcie, kochani, jeszcze taka sałatka powstała. Mamy tutaj tuńczyka, pomidorki koktajlowe, kiszonego ogórka, buratę, szczypiorek, cebulkę,
Cebulkę. I sos czosnkowy taki domowy.
sos czosnkowy jakby dodany, wiecie, jeszcze urozmaicony, o, yy, śmietaną, czosnek też yy, był?
Czosnek, ale taki liofilizowany, suszony, mielony, musztarda i miód.
Aha, okej. Musztarda i miód. No, także kochani, proszę bardzo. I y, właśnie takie rzeczy poprzerabiamy, porobimy i mamy, zobaczcie, y, gotowe, jakby nas naszło w ciągu dnia, aby coś smacznego zjeść, no to cyk i gotowe. W akompaniamencie psiego patrolu jem moją obiadokolację, czyli młode ziemniaki oraz szparagi z tym sosem holenderskim marki Toma. Polecam, cały czas co roku niezmiennie ten sos Wam polecam, także smacznego dla mnie. Poległam, kochani. Mamy wieczór, ja już na dusie wykąpałam, ogląda sobie wieczorynkę. E, zobaczcie, jak tutaj mamy towarzystwo. Psiaki pilnują nam łóżka, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę tak sobie dałyśmy taki wycisk, tyle chodzenia, <laughs> tyle wszystkiego, ale bardzo się cieszyłam na dzisiejsze zakupy, naprawdę. Jeszcze serio mam ogromną ochotę e, właśnie wybrać się do sklepu Lush, tylko tak jak mówię, jest on w Złotych Tarasach, więc to już na spokojnie nawet w przyszłym tygodniu po prostu z Nadeńką sobie tam obierzemy jakąś trasę, bo bardzo bym chciała też z nią pochodzić bardziej tak po centrum, troszkę właśnie tak popatrzeć, więc wtedy może się uda. No, tak więc wyjazd nasz nie będzie taki króciutki, tak jak zapowiadałam, bo naprawdę spędzimy sobie tutaj troszkę czasu w tej pięknej Warszawie z właśnie ciocią Angeliką, więc no, takie plany, kochani. Jutro jest znowu dzień dla Nadi, a mianowicie Centrum Nauki Kopernik. Udało mi się um, kupić bilety na dwunastą dwadzieścia, więc taka idealna godzina, bo tak wiecie, nie za wcześnie, nie za późno, myślę, że będzie idealnie. No i tak pomyślałyśmy właśnie, że wrócimy z Centrum Nauki Kopernik i jeszcze zostanie nam e, troszkę dnia, więc w domu też coś możemy sobie fajnego porobić i zaplanować.
No więc tak, kochani, to wygląda. Mówię Wam, Nadusia też, ona już po prostu leży yy, ostatkiem sił, ogląda tą, tą wieczorynkę, yy, ale jest po siódmej, więc jeszcze za wcześnie na, yy, na sen. Natomiast dzisiaj czujemy, naprawdę dzisiaj czujemy mocne zmęczenie, ale i tak powiem Wam szczerze, że pogoda fajna. No a tak jak Wam mówię, miało padać, miało padać. Nie widać tego deszczu, może w nocy się zbierze. No, dobrze, kochani, ja się tymczasem z Wami żegnam. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas. Tak jak mówię, e, jutro będzie film z zakupami, więc już Was zapraszam. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.